Papież Franciszek przeciwstawia się świętemu Janowi Pawłowi drugiemu, gdy idzie o aborcję i Eucharystię, i przeciwstawia się też nauczaniu Kościoła katolickiego na ten temat. Nie ma jednak odwagi zrobić tego sam i używa do tej kwestii liberalnych kardynałów ze Stanów Zjednoczonych i swojego posłusznego prefekta Kongregacji Nauki Wiary. O szczegółach w Na Straży zapraszam. Paweł Chmielewski, P C H dwadzieścia cztery T V. Szczęść Boże. Witam szanowni Państwo w programie Na Straży. Dzisiaj o aborcji i Komunii Świętej, o czym czy można przyjmować Komunię Świętą popierając aborcję. Oczywiście nie można, ale papież jednak twierdzi inaczej i o tym właśnie dzisiaj będziemy mówić. A ja na początku zachęcam wszystkich Państwa do tego, żeby wspierać naszą telewizję. Jak to można robić, jest rozpisane pod tym nagraniem. Być może Państwo słyszeli, że dosłownie kilka dni temu sataniści w Stanach Zjednoczonych pozwali stan Teksas za utrudnianie mordowania dzieci nienarodzonych. Ci teksańscy sataniści twierdzą, że aborcja jest dla nich rytuałem religijnym, no a skoro to jest rytuał religijny, to powinni mieć pełną wolność jego praktykowania i pozwali stan Teksas. Chcą właśnie, żeby mogli bez żadnych przeszkód wykonywać aborcję, zabijać dzieci nienarodzone, no po prostu tak na życzenie i nie czekając od momentu podjęcia decyzji do momentu aborcji, żeby po prostu czas nie upływał, żeby można to było robić tak od ręki. No to jest element ich wolności, no także pewnie dla niektórych to po prostu złożenie ofiary szatanowi z życia dziecka nienarodzonego i tak przecież jest, prawda? Każdy, gdy o aborcji pomyśli, no to może łatwo zupełnie wpaść na to, że to jest tak naprawdę ofiara składana na ołtarzu demona. No i pytanie teraz, czy osoby, które taką ofiarę albo jakoś praktykują, albo wspierają, mogą przystępować do Komunii Świętej? No każdy katolik odpowie na to nie, nie mogą oczywiście. Tak jest też nauczanie Kościoła Świętego, jak pewnie Państwo doskonale wiedzą, w encyklice Evangelii Gaudium z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku święty Jan Paweł drugi bardzo konkretnie napisał, że katolik, katolikowi nie wolno popierać prawa, które legalizuje aborcję, które jakoś ułatwia aborcję. Po prostu nie wolno tego robić katolikowi. Jest to całkowicie zakazane. Później jeszcze potwierdził to kardynał Józef Ratzinger w roku dwa tysiące drugim. Kongregacja Nauki Wiary wydała taką specjalną notę doktrynalną, w której też napisane było, że nie wolno czegoś takiego robić, że osoby, które tak robią, no nie mogą przystępować do Komunii Świętej. Jeszcze wyraźnie kardynał Ratzinger napisał to w liście z dwa tysiące czwartego roku do kardynała Teodora McCarricka. Teodor McCarrick wtedy twierdził właśnie, że można popierać aborcję i przystępować do Komunii Świętej. No a kardynał Ratzinger napisał mu list, w którym jasno stwierdził, że jest to całkowicie niemożliwe. Nauczanie Kościoła jest jasne, aborcja jest czymś absolutnie zakazanym, no ale mamy jednak takiego polityka jak prezydent Joe Biden, czy także jak pani Nancy Pelosi, speaker Izby Reprezentantów, którzy twierdzą, że można aborcję w prawie popierać, a mimo tego przystępować do Komunii Świętej. Dosłownie na, w ostatnich dniach Joe Biden zniósł w budżecie amerykańskim tak zwaną Hyde Amendment. Poprawkę Hyde z lat siedemdziesiątych to jest taka poprawka do prawa amerykańskiego, która zakazuje finansowania z budżetu federalnego aborcji w innych przypadkach niż zagrożenie życia i zdrowia matki, czy ciąża będąca wynikiem gwałtu lub innego czynu zabronionego. Jak dotąd nie można było w Stanach Zjednoczonych z budżetu opłacać aborcji, takich po prostu aborcji na życzenie. I Joe Biden to zmienił. Teraz to ma się stać możliwe. W kolejnym już budżecie amerykańskim nie ma tej Hyde Amendment, to znaczy, że z budżetu amerykańskiego, z pieniędzy wszystkich amerykańskich podatników będą szły, prawdopodobnie będą szły pieniądze na mordowanie dzieci nienarodzonych po prostu, no bo tak kobiety tego chcą. Oczywiście to jeszcze musi przejść jakiś proces legislacyjny, ale Joe Biden, a więc ten katolik, o którym tutaj mówimy, coś takiego poparł. Wiadomo, jak to było wcześniej w Stanach Zjednoczonych. Otóż przed wprowadzeniem tej Hyde Amendment około trzysta tysięcy dzieci nienarodzonych każdego roku było mordowanych za pieniądze podatników w Stanach Zjednoczonych i Joe Biden chce doprowadzić do sytuacji, w której tak będzie się działo znowu. Coś niesamowicie barbarzyńskiego. Jak pewnie też Państwo pamiętają, jeszcze w styczniu, tuż po swojej inauguracji, tuż po zaprzysiężeniu, Joe Biden zniósł tak zwaną Texaco, przepraszam, Mexico City Policy, a więc taką politykę republikanów, która zakazuje finansowania tych organizacji, które popierają aborcję i antykoncepcję poza Stanami Zjednoczonymi, gdzieś w jakichś biednych krajach, prawda? Są jakieś wielkie organizacje jak Planned Parenthood, które pomagają zabijać dzieci nienarodzone na przykład w Indiach, w Wietnamie, gdzieś w Afryce i za prezydentury Trumpa to było finansowanie takich organizacji z budżetu było niemożliwe, Biden to zmienił. Mówiąc krótko, Biden po prostu działa w ten sposób, aby można było łatwiej zabijać dzieci nienarodzone, aby więcej ich ginęło. No, to nie jest oczywiście tak, że Biden mówi, że on sam popiera aborcję, prawda? On twierdzi, że aborcji nie popiera, że on jest przeciwko aborcji, no ale nie chce decydować za innych. Mały eksperyment myślowy, szanowni państwo. Gdyby Joe Biden powiedział, że on nie popiera mordowania białych Amerykanów, mówię o białych, żeby nie prowokować lewicowych trolli. Gdyby Joe Biden powiedział, że on osobiście nie popiera mordowania białych Amerykanów i uważa, że jest to niemoralne, ale przecież nie będzie decydował za wszystkich czarnoskórych, Latynosów czy, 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 czy jakichś Chińczyków w Stanach Zjednoczonych, dla których jednak to może być kwestia sumienia, którym biali być może czasami przeszkadzają i on nie będzie sam białych mordował, ale pozwala wszystkim innym tutaj decydować we własnym sumieniu. No i wskutek tego na przykład ludność czarnoskóra czy latynoska po prostu zabijałaby białych. No, myślę, że gdyby tak się stało, to Joe Biden zostałby chyba jednak ekskomunikowany, a przynajmniej no, jednak biskupi by na całym świecie podnieśli przeciwko niemu głos. Byłoby oczywiste, że nie jest istotne, co tam Biden sobie uważa we własnym swoim sumieniu, jeżeli prawnie pozwala innym mordować ludzi. No przecież to właśnie robi, prawda? Nie jest istotne, co uważa w swoim sumieniu, jest istotne, co, co robi prawnie, a prawnie pozwala łatwiej mordować ludzi jeszcze w dodatku za pieniądze podatników. No i w związku z tym działa po prostu dokładnie na rzecz tego, o co, o co chodzi satanistom w Ameryce, prawda? Oni chcą, żeby aborcja była jakimś dla nich rytuałem satanistycznym, rytuałem religijnym, chcą łatwo mordować dzieci nienarodzone, żeby składać je w ofierze szatanowi. Joe Biden robi taką politykę, która właśnie idzie po myśli świątyni szatana. Jest oczywiste, że wszyscy amerykańscy biskupi powinni jasno przeciwko temu wystąpić, powinni mieć wsparcie Stolicy Apostolskiej, powinien być mocny głos papieża Franciszka, który po prostu wydałby albo jakiś dokument, albo wspomógłby po prostu amerykańskich biskupów, tak żeby oni to zrobili, żeby zakazać Bidenowi I innym proaborcyjnym politykom przystępowania do Komunii Świętej. No nie można składać dzieci na ofiarę szatana i jednocześnie przyjmować ciała Chrystusa. To po prostu nie chodzi tylko o duszę Bidena, który pewnie i tak, no nie, nie chcę oczywiście wyrokować, ale który i tak może być zbawiony. Nie chodzi tylko o jego duszę, ale także o pewne zgorszenie, prawda? No bo dzisiaj, jeżeli Amerykanie widzą takiego prezydenta, no to sami mogą nabierać innego stosunku do aborcji, a więc summa summarum mamy straszne zgorszenie i biskupi są po prostu zobowiązani do tego, żeby temu przeciwdziałać. Zobowiązany do tego jest także papież. Przecież tu nie chodzi o jakiegoś tam sobie byle jakiego polityka gdzieś, nie wiem, z Polski nawet, prawda, którego nikt poza wąskim kręgiem osób nie zna. Chodzi o jednego z najważniejszych polityków globalnie. A więc tutaj papież też powinien jakoś zainterweniować, ale niestety nie interweniuje. To znaczy interweniuje, ale właśnie dokładnie w drugą stronę. Przypomnę Państwu krótką historię, jak to teraz wszystko wygląda. Otóż Joe Biden już w kampanii prezydenckiej zapowiadał, że będzie takie proaborcyjne ruchy jakieś wykonywał. Wtedy oczywiście w amerykańskim episkopacie znalazło się kilku odważnych biskupów, którzy powiedzieli, no, że to jest skandal, że to w ogóle nie jest katolickie, tak nie można, że nie można na Bidena głosować, ale papież mimo tych zapowiedzi Bidena cały czas go popierał. Aktywnie krytykował Donalda Trumpa, przesyłał Bidenowi jakieś tam, można powiedzieć, uśmiechy, były różne zdjęcia w sieci publikowane uśmiechniętego Bidena z papieżem Franciszkiem. Papież Franciszek po prostu zaangażował się w kampanię wyborczą w Ameryce, stając po stronie Joe Bidena, mimo tego, że on zapowiadał proaborcyjne ruchy. No, Donald Trump oczywiście tego nie, nie robił. Biden, owszem, tak to wyglądało. No i gdy Biden już wybory wygrał, a przynajmniej gdy już wydawało się, że je wygra, pamiętają Państwo przecież te kontrowersje, a wtedy amerykańscy biskupi stwierdzili, że coś z tym trzeba zrobić, że nawet jeżeli papież Bidena popiera, no to jednak tak nie może być właśnie, żeby taki proaborcyjny polityk udawał katolika. I arcybiskup Jose Gomez, który jest arcybiskupem Los Angeles i przewodniczącym konferencji Episkopatu Stanów Zjednoczonych, utworzył w listopadzie ubiegłego roku taki komitet w ramach episkopatu, który miał się zająć opracowaniem jakiegoś dokumentu albo generalnie zgłębieniem tej kwestii właśnie aborcji i Eucharystii. No i już w styczniu tego roku, w styczniu roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego, arcybiskup Jose Gomez, jeszcze przed zaprzysiężeniem Joe Bidena, wysłał do niego takie, no taki list, oczywiście z gratulacjami, że zostanie prezydentem, ale zarazem przypominający mu, jakie są katolickie pryncypia. I arcybiskup Jose Gomez powołał się tam wprost na nauczanie świętego Jana Pawła drugiego, podkreślił, że aborcja jest kwestią absolutnie priorytetową dla amerykańskich biskupów. Rzeczywiście jest wiele kwestii moralnych, wiele kwestii etycznych, no to jest także imigracja, to jest także różne kwestie socjalne, praca i tak dalej, ale aborcja jest czymś absolutnie wyjątkowym, bo tutaj chodzi właśnie o życie ludzkie, tu chodzi o zamach na niewinne życie ludzkie, więc arcybiskup Jose Gomez wezwał Bidena do tego, żeby ten zrezygnował z tej proaborcyjnej polityki. No, jak wiadomo, Biden tego nie zrobił i otrzymał oczywiście przy tym wsparcie liberalnych amerykańskich kardynałów, bo tego samego jeszcze dnia, gdy został opublikowany list arcybiskupa Gomeza, pojawił się w mediach, pojawiły się wpisy na Twitterze kardynała Blaise'a Cupicza. To jest kardynał z Chicago, który został mianowany kardynałem, kreowany kardynałem przez papieża Franciszka, który został też przez papieża Franciszka włączony do kongregacji do spraw biskupów, a zatem papież Franciszek dał mu bardzo dużą władzę, bo dał mu władzę wpływania na to, kto zostanie biskupem w Stanach Zjednoczonych, zajmowania się kwestiami nadużyć seksualnych. I właśnie kardynał Blase Cupich, taki kardynał, którego można nazwać kardynałem Franciszka, sprzeciwił się arcybiskupie, arcybiskupowi Gomezowi. Napisał na Twitterze, że ten jego list był całkowicie nieprzemyślany, że nie odzwierciedla stanowiska amerykańskich biskupów, że jest po prostu szkodliwy i zły. No i wkrótce pojechał do Watykanu. Kardynał Cupich pojechał do Watykanu, spotkał się tam na prywatnej audiencji z papieżem Franciszkiem, a jeżeli spotkał się na prywatnej audiencji, to nie wiemy, o czym rozmawiali, ale to znaczy, że papież Franciszek chciał, żeby o tym było głośno. Bo on nie przyjął go przy okazji jakiejś oficjalnej, jakiegoś oficjalnego spotkania, na przykład związanego z działalnością kardynała Cupicza w Kurii Rzymskiej, właśnie w tej kongregacji, ale na takiej wyjątkowej, prywatnej audiencji. To znaczy, że Franciszek chciał, aby to było widoczne na całym świecie, aby wszyscy biskupi dowiedzieli się, że on rozmawia z kardynałem Cupiczem. I efektem tego było prawdopodobnie wykucie jakiejś takiej strategii postępowania, to znaczy strategii tego, jak obronić Joe Bidena, jak obronić możliwość przyjmowania Komunii Świętej przez aborcjonistów. Zaledwie kilka tygodni później papież Franciszek włączył do kurii rzymskiej kolejnego amerykańskiego liberalnego kardynała, Josepha Tobina z Newark. Uczynił go właśnie również członkiem kongregacji do spraw biskupów. To jest człowiek, można powiedzieć, z tej samej stajni co Cupich, jego bliski znajomy w amerykańskim episkopacie, obaj są związani z tym byłym kardynałem Teodorem McCarrickiem i tych jego właśnie też, na, prawdopodobnie na prośbę kardynała Cupicza, włączył, włączył Franciszek do tej wpływowej kongregacji. No a później, później było jeszcze ostrzej, bo arcybiskup Gomez no, widział oczywiście tę ofensywę liberalnych kardynałów, którzy po prostu jadą do kurii rzymskiej i próbują przeciągnąć Franciszka tak na ostro na swoją stronę, no i zapowiedział opracowanie dokumentu, który właśnie ujmie tę kwestię aborcji i Eucharystii. A więc już komitet od listopada działał i wtedy arcybiskup Gomez zapowiedział, no, że teraz już trzeba po prostu działać bardzo konkretnie, trzeba wydać jakiś dokument, zapowiedział jego opracowanie. No i to naprawdę bardzo wzburzyło tych liberalnych kardynałów. I pod koniec kwietnia znowuż kardynałowie właśnie Cupich i Tobin pojechali do Kurii Rzymskiej, pojechali do Watykanu i tam spotkali się z prefektem Kongregacji Nauki Wiary, kardynałem Luisem Ladarią, Hiszpanem, który robił karierę jeszcze za Benedykta szesnastego niestety, a który dzisiaj okazuje się takim trochę bezwolnym narzędziem w rękach papieża Franciszka. Spotkali się z tym prefektem Ladarią i przekonali go do tego, że trzeba wydać jakiś dokument, który zablokuje pobożnych, konserwatywnych amerykańskich biskupów. I siódmego maja był już widoczny efekt tego spotkania kardynała Ladarii z kardynałami Cupiczem i Tobinem, ponieważ Kongregacja Nauki Wiary wysłała list do arcybiskupa Gomeza, tego pobożnego amerykańskiego biskupa, w którym postawiła absolutnie zaporowe warunki, gdy idzie o publikację dokumentów w sprawie aborcji i Eucharystii. Otóż kardynał Luis Ladaria, więc na, prawdopodobnie na wyraźne życzenie papieża Franciszka, tego oczywiście nie wiemy, ale nie sposób stwierdzić, żeby taki kardynał, prefekt Kongregacji Nauki Wiary działał bez zgody Ojca Świętego, prawda? Więc tu możemy w sposób absolutnie uprawniony mówić o, o tym, że to jest na, za wolą papieża. Więc kardynał Ladaria, prawdopodobnie za wolą papieża, postawił zaporowe warunki, wymagając, aby jeżeli amerykańscy biskupi chcą opublikować oświadczenie w sprawie aborcji Eucharystii, to musi to być oświadczenie wyrażające opinię wszystkich amerykańskich biskupów. Miałaby być to całkowita jakaś jedność między nimi. No jest to warunek po prostu zaporowy, prawda? Od razu wiadomo, że nie da się go spełnić, bo jest dużo takich biskupów liberalnych z tej stajni kardynała, byłego kardynała McCarricka, którzy nie chcą wchodzić na drogę demokratom, dla których ważniejsza jest polityka niż doktryna, które uważają, że nie ma sprzeczności między Komunią Świętą a popieraniem aborcji, albo dla których po prostu to nie odgrywa roli, bo może sami w Boga nie, nie wierzą. Tego nie chcę oczywiście rozstrzygać. W każdym razie kardynał takie zaporowe warunki postawił. W dodatku jeszcze w tym swoim liście z siódmego maja kardynał Luis Ladaria napisał, że to wcale nie jest tak, żeby aborcja była czymś wyjątkowym, że należy ją raczej zestawić z innymi kwestiami etycznymi. Prawda? Więc aborcja, eutanazja, ale także imigracja, to wszystko miałoby być jakoby na jednej płaszczyźnie, że nie może być tak, żeby to aborcja była takim probierzem katolickości polityka. To jest całkowite pogrzebanie nauczania świętego Jana Pawła drugiego i dotychczasowego nauczania Kościoła katolickiego. Tutaj akurat kardynał Ladaria no, nie wymyślił niczego nowego, gdy idzie o ostatnie lata, bo to jest proste powtórzenie wielokrotnie wyrażanej myśli papieża Franciszka, dla którego właśnie aborcja jest może i istotna, ale nie jakoś szczególnie. Jest tak samo istotna jak imigracja, ba może nawet mniej. Tu przypominam tylko Państwu tę słynną encyklikę Fratelli Tutti, encyklikę adresowaną nie do Kościoła, jak powinno być z encyklikami, ale do całego świata, także do pogan, gdzie o aborcji wspomina się tylko jeden, jedyny raz i to jeszcze na marginesie losu kobiet poddanych handlu ludźmi. No, skądinąd straszna sprawa handel ludźmi, prawda? Ale jednak aborcja też jest straszną sprawą, a tam papież wspomina o tym tylko w jednym malutkim fragmencie, raczej skupiając swoją uwagę na kwestiach socjalnych, na kwestiach biedy, kwestiach głodu, ekologii i tak dalej. Więc właśnie widać, że plasuje gdzieś aborcję po prostu na marginesie innych kwestii Ojciec Święty. No i to samo zrobił właśnie kardynał Luis Ladaria w tym liście z siódmego maja. A więc to był taki naprawdę bardzo mocny cios w amerykańskich biskupów, tych konserwatywnych, tych pobożnych po prostu, nie chcę już mówić konserwatywnych, pobożnych biskupów. I taka próba zablokowania możliwości działania, zablokowania możliwości stanięcia w obronie czci Najświętszego Sakramentu, w obronie też sumień wszystkich katolików, których Biden po prostu deprawuje. I na tym jeszcze nie koniec, bo dosłownie kilka dni temu, dwudziestego piątego maja, media ujawniły list sześćdziesięciu siedmiu amerykańskich biskupów właśnie w obronie status quo. Takich, którzy nie chcą, żeby Arcybiskup Gomez i inni pobożni biskupi powiedzieli po prostu, jak jest. To jest list, który został chyba czternastego czy piętnastego maja w istocie wysłany, który sygnuje przede wszystkim kardynał Wilton Gregory, arcybiskup Waszyngtonu, znowu kardynał papieża Franciszka. Jest to kardynał, który został kreowany przez Ojca Świętego w ubiegłym roku na konsystorzu i to po tym, jak już zapowiedział, że on by nie odmówił Komunii Świętej Joe Bidenowi i po tym, jak wyraził swoją aprobatę dla ruchu Black Lives Matter. A więc mieliśmy do czynienia z takim czarnoskórym, lewicowym kardynałem, który w dodatku jeszcze chce udzielać Komunii Świętej Bidenowi, arcybiskupem i papież kreował go kardynałem i teraz ten kardynał właśnie wchodzi jeszcze dalej w tę ofensywę, jakby łączy się z kardynałami Cupichem i Tobinem i wymyślił taki list sześćdziesięciu siedmiu biskupów skierowany do arcybiskupa Gomeza, gdzie sześćdziesięciu siedmiu biskupów amerykańskich prosi go o to, aby nie zajmować się kwestią aborcji i Eucharystii. Arcybiskup Gomez chciał, żeby się tą kwestią zająć już w czerwcu na zebraniu online amerykańskich biskupów. No i tutaj właśnie nagle pojawia się taki list sześćdziesięciu siedmiu hierarchów. To są w większości biskupi pomocniczy, no ale jest tutaj też właśnie kardynał Wilton Gregory, paru innych kardynałów również, oczywiście także kardynał Cupich czy Tobin. I oni po prostu nie chcą, żeby ta kwestia została zrealizowana, żeby została podjęta i powołują się bezpośrednio na list kardynała Ladarii, prefekta Kongregacji Nauki Wiary. No i tutaj właśnie bardzo dobrze widać tę całą ciągłość, prawda, tego wszystkiego. A więc mamy papieża, który popiera w wyborach prezydenckich Joe Bidena. Joe Biden wygrywa, potem papież staje w obronie Joe Bidena przed pobożnymi biskupami z Ameryki, prawda, razem z kardynałami Cupichem i Tobinem. Potem kardynał Ladaria wydaje taki list po to, żeby się mogło tych wielu biskupów na to powołać. No i skoro kardynał Ladaria w tych swoich zaporowych warunkach chciał jedności amerykańskich biskupów, a teraz mamy głos sześćdziesięciu siedmiu biskupów na trzystu kilkudziesięciu, którzy mówią, żeby powstrzymać działania w tym zakresie, no to nie ma żadnej jedności, prawda? I z tej perspektywy po prostu jakby ten warunek zaporowy już zostaje, już jest rozstrzygający, po prostu temat powinien umrzeć z perspektywy oczywiście kardynała Ladarii czy pewnie samego papieża. No to teraz oznacza, że jeżeli arcybiskup Gomez będzie jednak parł do tego, żeby opublikować jakieś oświadczenie w sprawie aborcji i Eucharystii, oto po prostu wzbudzi bardzo poważny konflikt w amerykańskim episkopacie, prawda? A więc pojawi się naprawdę duży problem wewnątrz samego Kościoła katolickiego w Stanach Zjednoczonych. I tutaj papież Franciszek będzie mógł znowu oczywiście za za sprawą, za pomocą kardynała Ladarii apelować o jedność, prawda, i tak dalej, i tak dalej. No rzeczy naprawdę niesłychane, ale tak to wygląda. To ma też taką swoją zresztą jakąś próbę fałszywego umocowania doktrynalnego, bo część z tych liberalnych biskupów twierdzi, że to, co robią, to jest właśnie realizacja katolickiej doktryny. Oni twierdzą, że sakram... tak jest w istocie, sakramenty działają, jak wiadomo, ex opere operato, mocą samego sakramentu, prawda? To znaczy nieważne, czy godny jest ten, kto Komunii Świętej w tym wypadku udziela, ten, kto ją przyjmuje, ona i tak ma swoją moc, ona i tak działa po prostu mocą Pana Jezusa Chrystusa. I ci kardynałowie twierdzą, że właśnie nieważne, kto Komunię Świętą przyjmuje, nieważne w jakim on jest stanie, i tak może przyjmować, bo po prostu ma taką moc. No, oczywiście jest to poniekąd prawda, ale z drugiej strony jest to całkowite zafałszowanie nauki katolickiej. No przecież nie trzeba cytować świętego Pawła. Wiadomo, że nie można przyjmować Komunii Świętej w stanie niegodnym, prawda, nie będąc do tego odpowiednio dysponowanym, wtedy po prostu sobie spożywamy własną zgubę, własną śmierć. Na co zwraca uwagę kilku przynajmniej amerykańskich biskupów i kardynałów. Są między innymi, są między nimi arcybiskup Salvatore Cordileone z San Francisco oraz arcybiskup Aquila, arcybiskup Samuel Aquila z Denver. Oni wydali w ostatnim czasie komunikaty i oświadczenia właśnie przypominające, jaka jest tak naprawdę katolicka nauka, że nie można popierać mordowania nienarodzonych i przyjmować Komunii Świętej. Są takie głosy, no ale widać, co się dzieje w Ameryce. Jeszcze raz, gdyby to się działo tylko w samej Ameryce, wewnątrz samego episkopatu amerykańskiego, no to i tak mielibyśmy do czynienia z wielkim skandalem, że kilkudziesięciu biskupów, wielu kardynałów popiera przyjmowanie Komunii Świętej przez aborcjonistów. No ale na Boga, tutaj interweniuje sam papież Franciszek, interweniuje kuria rzymska i nie interweniuje tak, jak na początku postulowałem, żeby pomóc pobożnym biskupom, żeby zatrzymać to bluźnierstwo, tylko właśnie po to, żeby to dalej trwało, prawda? Oni chcą, żeby było tak, jak jest. Polityka jest dla nich najważniejsza. Dobre relacje z prezydentem Bidenem, z demokratami, z całym tym biznesem proaborcyjnym są dla nich po prostu najważniejsze. Pamiętają Państwo w ostatnich kilku latach, zwłaszcza w tym roku pandemicznym, ile było konferencji w Watykanie, takich globalnych jakichś spotkań organizowanych i przez Kurię Rzymską, i przez wielkich jakichś finansistów, prawda, przez te wielkie różne globalne organizacje, no choćby ostatnio wielka konferencja o zdrowiu, gdzie po prostu suflowano tę narrację, że wszyscy się musimy zaszczepić tymi szczepionkami, które są zresztą też jakoś tam związane z aborcją. To się działo w Watykanie. No i teraz gdyby poszło na noże między Watykanem a Bidenem, no to takie rzeczy by były niemożliwe, prawda, bo Watykan chce pozostać w tym globalnym mainstreamie i niestety to się dzieje za cenę autentyczności katolickiej nauki. Nie jest przecież tak, żeby papież czy kuria rzymska głosili, że głosili wprost, że można przyjmować komunię świętą i popierać zmiany praw na, na prawa aborcyjne. Tego oficjalnie nie głoszą, ale popierają tych kardynałów, którzy robią to w Stanach Zjednoczonych. Tak właśnie jak kardynał na przykład Blase Cupich, to jest właśnie ten, który twierdzi, że w tej całej sprawie kluczowa jest to zasada ex opere operato i próbował doktrynalnie uzasadnić, teologicznie uzasadnić przyjmowanie Komunii Świętej przez aborcjonistów. Naprawdę mówimy tutaj po prostu o rzeczach bluźnierczych. Jest niezwykle smutne, że tak się dzieje także i w Watykanie. Ja na, na koniec Państwu odczytam krótki passus z wywiadu, jakiego udzielił ostatnio kardynał Gerhard Ludwig Müller, to jest były prefekt Kongregacji Nauki Wiary. Były, bo papież Franciszek go nie chciał. Mógłby dalej być prefektem Kongregacji Nauki Wiary.
Jest, nie jest jeszcze w zaawansowanym wieku, ale gdy jego jedna kadencja upłynęła, to papież Franciszek jej nie przedłużył, chociaż mógł to zrobić nawet w dobrym obyczaju, żeby to zrobił, no ale nie chciał takiego człowieka w roli prefekta Kongregacji Nauki Wiary. No jeszcze nie daj Boże, by bronił katolickiej doktryny w niektórych kwestiach, gdzie należy raczej milczeć, prawda? No ale kardynał Gerhard Müller mimo wszystko tutaj akurat nie milczy i udzielił wywiadu niemieckiemu tygodnikowi, portalowi Die Tagespost i powiedział tam między innymi tak właśnie o tej sprawie komunii i aborcji. Pamiętamy, że papież i niektórzy biskupi nie wahali się stawiać amerykańskiego prezydenta, chodzi oczywiście o Donalda Trumpa, pod pręgierzem i odmawiać mu bycia chrześcijaninem, bo budując mury zamiast mostów prowadzić miałby jakoby politykę migracyjną pełną pogardy dla ludzi. Pamiętają Państwo, jak papież Franciszek zasugerował, że Trump nie jest chrześcijaninem, bo nie chce nielegalnych imigrantów. I dalej kardynał Müller. Tymczasem okrutne mordowanie człowieka w łonie matki aż do dziewiątego miesiąca ciąży jest nieporównywalnie gorsze od zatrzymywania na granicy nielegalnych imigrantów. Nie może powstać wrażenie, że moralny autorytet papieża używany jest jedynie przeciwko politycznym przeciwnikom, tak zwanym prawicowcom lub konserwatystom, podczas gdy wobec socjalistów czy zgoła komunistów występuje się z cicha, z dużym zrozumieniem lub nawet im potajemnie przyklaskując. Takie słowa kardynała Gerarda Müllera, które oskarżają po prostu kurię rzymską, oskarżają samego papieża Franciszka o przyklaskiwanie socjalistom, komunistom i atakowanie konserwatywnych, prawicowych polityków. No słusznie po prostu, tak to rzeczywiście wygląda. Ojciec Święty potrafił odmówić Donaldowi Trumpowi bycia chrześcijaninem za to, że ten buduje mur na granicy Stanów Zjednoczonych i Meksyku, że nie chce nielegalnych imigrantów, a nie jest w stanie zrobić tego samego wobec jego następcy, prezydenta Bidena, który popiera mordowanie nienarodzonych dzieci. Nawet jeżeli nie popiera, to w prawie to przecież tak właśnie robi. Niebywała dysproporcja, tymczasem powinno być dokładnie odwrotnie, prawda? Nawet jeżeli można mieć zastrzeżenia do różnych elementów polityki Donalda Trumpa, to naprawdę, no, do Bidena to po prostu to jest satanizm, tak jak mówiła, tak jak mówią ci sataniści ze, ze świątyni szatana, którzy chcą zrobić z aborcji rytuał religijny. Tak to wygląda tutaj, trzeba jednoznacznie działać. Niestety tego jednoznacznego działania nie ma. Ja zerknę jeszcze, czy Państwo jakieś komentarze, czy jakieś pytania mają, bo mamy przecież czat na żywo. No ale raczej widzę, że głównie to są po prostu komentarze i, i Państwa uwagi do tego, że rzeczywiście sytuacja jest niezwykle trudna i ona jest niezwykle trudna w Watykanie, to obserwujemy od wielu lat, ale cóż możemy robić innego, jak po prostu powierzać się orędownictwu Najświętszej Maryi Panny. Jest królowa rodzin, niech ta królowa rodzin oręduje za, za rodzinami w Stanach Zjednoczonych i na całym świecie, tak żeby Chrystus, żeby oświecał, żeby Duch Święty oświecał umysły ludzkie, żeby nie było mordowania dzieci narodzonych, żeby nie było przyzwolenia na zbrodnie mordowania dzieci nienarodzonych. Módlmy się Najświętszej Maryi Panny, żeby wstawiała się za nami u Pana Jezusa Chrystusa, żeby temu wszystkiemu po prostu położył kres. Może i czas paruzji już coraz bliższy, kto wie. Daj Boże, bo to, co się dzieje dzisiaj w świecie, rzeczywiście napawa nas wielkim strachem, ale my jesteśmy ludźmi nadziei. Mamy tę nadzieję i mimo wszystkiego w tej nadziei będziemy trwać. Bardzo Państwu dziękuję dzisiaj za uwagę i raz jeszcze zachęcam do tego, żeby wspierać naszą telewizję. Jak Państwo wiedzą, nie mamy żadnych wpływów ani z reklam na YouTubie, ani z reklam na portalu, żadnych dotacji rządowych. Istniejemy tylko dzięki poparciu polskich katolików, tych Polaków, którzy chcą, aby to właśnie Jezus Chrystus był królem Polski, żeby Maryja była Polski królową. Oni są królem, są królową, ale wielu niestety dzisiaj w naszym kraju tego nie uznaje. My chcemy, żeby każdy to uznawał, żeby każdy swoje serce otworzył dla królowania Pana Jezusa, dla królowania Matki Bożej. Oby tak było i żebyśmy mogli to głosić, jeżeli uważają Państwo, że ta nasza praca jest Polsce potrzebna, jest potrzebna Kościołowi Świętemu, to proszę jej wsparcie. Jak to można robić, jest rozpisane pod tym nagraniem. Z Panem Bogiem.